Hejka, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy po śniadaniu, dziewczyny sobie. Grajcie dziewczyny, czy oglądacie?
Teraz gramy.
Teraz grają, a tatuś co robi?
Leży.
I? I śpi. Ja wiedziałam, że tak <laughs> jest. Zawsze jak coś tam dziewczyny robią, to mój Paweł tylko takim tak cichutko, jak koteczek, kładzie się i śpi. Ale wiecie dlaczego? Bo te dziewczyny nas budzą. O 7 dzisiaj, przed 7 nawet, Lili już stanęła przede mną i mówi: mamo, ubrana. Patrzy się, patrzy i mówi: mamo, ja już mam zęby. <laughs> Także dziewczyny są gotowe o 8, 8:15 już jesteśmy na śniadaniu, jak my zawsze na 9, jak się zwlekliśmy na śniadanie, to było super. Także takie poranki. Dziś padał, właśnie teraz świeci słońce. Trochę się przejaśnia może? Usiądę sobie tutaj, bo tam strasznie mnie razi. Mamy tak zaplanowany dzień, to znaczy ja mam zaplanowany, że dzisiaj idę na zabieg. Tadziulku, najpierw czym będę wysmarowana?
Nie wiem.
Śpi. Mam zabieg, a zaraz Wam powiem, gdzieś tu mam tą karteczkę. Owoce Czarnej Góry, tak nazywa się mój zabieg, który trwa 90 minut. Najpierw na ciało mam nakładany peeling, później biorę prysznic, następnie jakiś odżywczy krem, balsam i na końcu masaż. Zabieg jest dla mnie i dla Pawła, ale jednocześnie niestety nie możemy iść, bo kto zostanie z dziewczynami, więc ja mam dzisiaj, a Paweł jutro. Chodźcie zobaczyć, co oni tam porabiają.
Nie.
Proszę bardzo, tak wygląda relaks po śniadaniu. Dziewczynki, <laughs> hello. Dziewczynki mają nowe leginsy. Zakupiłam je w Pepco, jak pojechałam po klapki.
Wczoraj.
Ale tych ręczników tutaj macie. Trzeba to...
Szkoda, że sobie nic nie kupiłem.
Kupiłam sobie klapki.
To stylu.
Stylówki, no. Niestety, zobaczcie, ile ręczników dostaliśmy na basen. No, a dzisiaj może pójdziemy sobie, no może, po moim zabiegu pójdziemy na basen. Odłożę te ręczniki tutaj. Wam pokażę Wam, jaki śliczny jest tutaj basen. Nie widziałam piękniejszego basenu w hotelu. A Ty, Paweł?
Ja też nie.
A Wy, dziewczynki, widziałyście ładniejszy basen w hotelu?
Nie.
Ten jest piękny, prawda?
To są najfajniejsze.
Dobra, niech się relaksują. Teraz popracuję. Miałam wczoraj wieczorem pracować, ale słuchajcie, jak tutaj 2 miesiące nie oglądałam telewizji i mam tutaj telewizor, no to tak wieczorami sobie włączamy i coś tam oglądamy. Ja nigdy prawie nie oglądam na wyjazdach telewizji, ale aż tak dziwnie nagle, że no tak długo nie oglądałam żadnej telewizji, więc usiadłam sobie, położyłam się i tak oglądaliśmy. No, także ja teraz popracuję chwilę. Ojejku.
Przez tą pogodę taki człowiek, oj, poszedłby spać. Naprawdę, Paweł dobry ma pomysł, żeby sobie pospać. Ale ja muszę popracować, więc zabieram się do pracy. Oni później pójdą tam na dół do takiej, wiecie, bawialni. Cymbergaja grają, Lili z Miją, no to może poglądajcie, wczoraj tak grały.
9 mam.
Koniec pierwszej gry.
Okej, Mija, dalej gramy. Masz? Nie mam.
Ty musisz też nacisnąć.
Masz? Mam. Gramy dalej.
A, prawie. Rączka. Nie, prawie. A, obroniłaś.
Sama sobie wzięła.
Je, brawo! Po jeden.
Są czaderskie, naprawdę są czaderskie. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć właśnie jak jest taka pogoda, czyli deszcz. Zauważyliście, że zawsze jak gdzieś jeździmy, to wybieram hotele z basenem, no bo no, wiecie, no, wcześniej się bukuje wszystko, no i nie przewidzisz pogody, znaczy no nie będziesz wiedział, jaka jest pogoda, także my zawsze, za każdym razem, jak gdzieś jedziemy w Polsce, zresztą gdzieś tam jesteśmy, to też są baseny, ale to wiecie, to jest gwarantowana taka pogoda, w 90% będzie super, a tutaj to wiecie, lipiec jest i no nie wiadomo, nie wiadomo jak to będzie. Zawsze jak jesteśmy gdzieś w Polsce, to wybieram hotele czy apartamenty z basenem. Przejaśniło się. Idzie, lecimy?
I nas parki.
Ty też będziesz?
Jestem tak! Take it, Mija, jedź w dół. Jestem taka malutka jak ty.
Miało padać cały dzień, a jednak wyszło słońce. Super. Bo tu jest co robić na zewnątrz. Jesteś gotowy?
To jak nie nagrywasz, to nie będę krzyczał.
My jesteśmy! <laughs> Dobra. To my jedziemy. Pa! Ciepło jest, prawda?
Nagrywaj takie ładne.
Nagrywam tak pięknie. Patrz, jakie buty brudne ma mama. <laughs>
Cześć, Lili! Cześć! O, mama!
O mama.
Już jest daleko. To papa! Gadałam kasu.
No daję Kazumija, tutaj prowadzi sama. Musimy poczekać, wiesz, chwilę.
Dlaczego?
Dlatego, bo dzieciaki tak szybko nie zjeżdżają jak my. Cześć!
Cześć, powiedziałam
Szybko!
Whee!
Put 'em up now. Yeah. Bring it on, good time. Hey, I said a good times. We gonna get it, get it on. Get it on. The time is here now. So come with me. Hey, throw your hand in the air right now. Put 'em.
Zobaczcie, kochani, ile mamy biletów znowu na Czarną Żmiję.
Będzie super zabawa!
Będzie, będzie. No mamy na Czarną Żmiję i idziemy jeszcze na... No właśnie.
Park nowy.
Wieczorem będziemy jeździć?
Tyle!
O, mam pomysł. Może jak dojdziemy do mety, to nie będziemy wysiadać.
No.
To zrobimy kółko tu i od razu podjedziemy.
Tylko od razu. <laughs>
Poszedłem do samochodu po plecach, żeby coś zjeść, Mija siada. No, to co jemy? Co tam spakowaliście? No mam tylko banan i jabłko. Tak mało!
Ale wcina banana. Mijeczka ma swój bilecik. Lili też ma.
Chodźcie za mną.
Dziewczyny idą, proszę bardzo. To jest taki bezpieczny park linowy. Hello! No to powodzenia!
Pod wami są sanki. Dacie radę przejść przez te przeszkody? Już dałyście. Mija jeszcze jedna, ostatnia. I na wieżyczkę.
Ale super, jeszcze przez lasek musicie przejść.
Uhuhu.
Ale fajowo! Ja bym sama chciała tędy iść.
Przez most. I przez mostek.
No. Możecie sobie tańczyć. <laughs>
Mi tylko trzeba rzucić hasło i no i długo nie trzeba czekać.
Pa, pa!
Pa, pa!
Ej, a gdzie mama, tata?
To jest chyba ten most tybetański, co czyta się w windzie o nim. Trochę się boisz?
Dasz radę, ptaszyna, trzymam kciuki. Kciuki do góry. Nie tam, wszystko to łatwe.
Jestem bardzo ciekawy, czy na grzybkach dacie radę. No, zobaczymy. Żeby nie było zaraz. Tato! Mamo! Ratunku! Dzwońcie po helikopter! No, sprawdzimy.
Nie wierzę.
No, rzeczywiście poradziły sobie.
Nie wierzę, jak ona sobie idzie.
Patrzcie je. No rzeczywiście. Rzeczywiście łatwe.
I twoja tatuś. Ale dzielne dziewczyny. Możecie jeszcze raz iść.
Dotarły dziewczyny do mety.
Moje gratulacje. Proszę bardzo, moje gratulacje.
Gratulacje. No idziemy, zaczynamy jeszcze raz. Tylko my tu będziemy już czekać, dobra?
Jesteś z dziewczynami na parku linowym?
Tak, proszę bardzo, ja tutaj wszystko.
Nieźle się urządziłaś.
Hello! Ja wszystko.
Ja ci dalej, że nieźle się urządziłaś, bo tylko wystarczy, że się będziesz kręciła dookoła.
Tak.
Już wszystko widzisz.
Przekręciłam sobie przed chwileczką. Więc teraz w drugą stronę, tu, tu, tu. Super, super miejscówka.
To może jeszcze ci skoczę po szklankę z parasolką.
A wiesz co? Parasolkę mogłeś przynieść, ale inną.
Prawdziwe.
<laughs> Będzie padać. No i tak się właśnie rozpadało.
Ale zdążyliśmy.
Fajnie zaliczone. Czarna żmija, park linowy, super.
Czarna żmija dwa razy.
Dwa razy. Park linowy też dwa razy.
Też.
Super, jedziemy do sklepu.
Siku raz. Po raz.
Jesteśmy już w domu i leje, tak?
Mhm.
Więc mama, korzystając z okazji, że leje, wybiera się
Pani?
do pani, do pana, nie wiemy do kogo tak naprawdę, do spa. A Mija w samochodzie powiedziała, no mamo, to idziesz do fryzjera. Zafundowała mi jeszcze jedną jakąś wizytę, ja nic o tym nie wiem. Tatuś, to ty takie prezenty tu robisz?
Jak to? Pewnie, że ja.
A wy idziecie na basen?
Tak.
Albo odpoczniecie sobie, może teraz poleżycie i później pojedziemy razem na basen.
Albo odpoczniemy sobie, poleżymy.
No zobaczymy. A jak nie, to dokończymy jutro vloga i jutro ponagrywam wam basen.
A nie wiem, czy basen.
No zobaczymy, zobaczymy. Tak?
A jak nam zamkną basen?
No co ty, basen otwarty. Przyszła Mariolinka, proszę. Umyłaś rączki?
Tak.
Pachną?
Tak. <laughs>
O, super.
Ona zawsze robiła.
No pięknie pachną. Ale byłyście dzielne dziewczyny. Na parku linowym superastycznie. Trzeba tak, wiecie, delikatnie.
Jeszcze raz idziemy tam teraz.
Tak, w deszczu.
Kciuki to na dół. Kciuki to kule, pa pa. Uciekam.
Ja już kończę vlog.
Ja już kończę vloga. No, to później, kochani, pa!
Pa pa. Pa. Pa pa.
Wróciłam, kochani, zobaczcie, jak jestem odgnieciona. Było super, mega polecam każdemu. Najpierw miałam peeling poziomkowy, później miałam jakąś maskę na ciało, leżałam. A nie wiem, ile piosenek przeleciało, bo tak po piosenkach próbowałam policzyć, bo się nie ruszałam, byłam owinięta folią, ręcznikami. Może z 10 minut sobie tak leżałam, może troszkę dłużej. Później miałam masaż, bardzo fajny, bardzo serdecznie Wam polecam. Zrelaksowałam się. Właśnie patrzę, że tutaj ciuszki są zostawione, nikogo nie ma, no to chyba poszli na basen. Przebrałam się w kostium i idę do nich na basen, ale nie będę się kąpać, bo pan powiedział, żeby no przynajmniej 2 godziny, 3 godziny się nie kąpać, więc ja tam tylko może coś ponagrywam. No i będę myła później dziewczyny, jakby co, więc wezmę od razu żel pod prysznic, wykąpię się tam i szybciutko tutaj się przebieram i będziemy szli na kolację. Także słuchajcie, jestem zrelaksowana, Paweł na pewno Jutro też się zrelaksuję.
Real good time. Gotta make this day go fine. And I know you work too hard. So come and join me, shine on. Shine on. We got the love one. It's how we stand. Yo, yo. Let's make this a real thing. Well, everybody knows. We are gonna party on.
Nie zgubiłem żadnej.
Minus one. Hey, I'm gonna start it up. Start it up. With a fire like burn like the sun. Hey, gotta get it on. Feel the flow from the big to the sky. Hey, yo, yo. Let's make this a real thing.
Jak dobrze, że... No, dobrze, że już kupiłaś to martini, bo ci nie strzelali już dzisiaj po tym zabiegu. Strzelali.
Pytaliby się o dowód?
Dobrze, że kupiłaś przed zabiegiem.
Ale nie dowcipne, co?
Rock up on the wine right now. Rock up on the wine. Rock up on the wine right now. Wine now. Rock up. Bust like a wine. Rock up on the wine right now.
Brawo!
Shine on.
Brawo! Brawo!
Ale malutka deseczka. Trochę większa od tego, od umywaka. Od tego, od lampy.
These are the good times. Yo, these are the real good times. Let's make this a real thing.